Cześć wszystkim, tu Gosia Piecha z Centrum Języka Angielskiego CEL. Witam Was serdecznie w serii krótkich lekcji pod tytułem Słówko do egzaminu ósmoklasisty. Chodźcie teraz ze mną do mojego komputera i zobaczcie, czego się dzisiaj nauczymy. Dzisiaj naszym słówkiem do egzaminu jest słówko przysługa. Ono pojawia się często w takim wyrażeniu, czy możesz mi zrobić przysługę, i jest ono często w dziale funkcji językowych. Być może akurat na egzaminie takie słówko będziecie musieli uzupełnić. Popatrzmy sobie na naszą sytuację tutaj i mamy takie pytanie: Can you do me a... No i właśnie tu brakuje słówka przysługa. And take care of my dog, czyli czy możesz mi zrobić przysługę i zaopiekować się moim psem? Być może chcemy wyjechać na wakacje i właśnie komuś chcemy takie pytanie zadać. Zastanówcie się, jakby to słówko przysługa mogło brzmieć. Możecie sobie zatrzymać nagranie, jak chcecie dłużej pomyśleć. Jak będziecie gotowi, to wróćcie do mnie. Ok, sprawdźmy, czego tutaj brakowało. A brakowało słówka favor. Favor to jest właśnie przysługa. I pamiętajcie też tą kolokację, zrobić przysługę, tak jak po polsku zrobić mamy też do. Okay? Powtórzcie teraz za mną. Can you do me a favor and take care of my dog? Super. Ok, dobrze. To już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, a jak macie ochotę pouczyć się ze mną do egzaminu, to popatrzcie w opis pod filmem. Zostawiam tam link do szczegółów kursu, który organizuję dla ósmoklasistów. Do zobaczenia, właściwie do usłyszenia <laughs> w kolejnych filmach. Cześć!